Siemanko, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Rolo, a to jest Minecraft Budowle. Dzisiaj pokażę wam mój mob spawner, który jeszcze w sumie nie jest wykończony, ale miałem wam nagrać budowlę, to nagrywam budowlę. I tak, naprawiła mi się tabliczka, model mojego telewizora, ala tak, na bookshelfach. Ale teraz no, spawnera przerobiłem wejście trochę do kopalni, bo wykopałem tutaj o windę, tam na dole jest woda, skoczymy sobie. I nie wiem, czy on dźwięk nie zadziałał, powinno być taki ting, że przyjechaliśmy tak jak w windzie jest. Tutaj normalnie drabinka na samą górę. I tutaj cobble będzie, o, tu już jest dirt i gravel. Tak, piecykowo i workbench. Drzwi, tam jest przejście normalnie do kopalni, tu żelazo jeszcze muszę wykopać. A tu jest przejście do mojego mob spawnera. Tak, i może włączymy sobie potwory. A nie, są włączone, okej. I tak, tam jest jeden mob spawner i tam wyżej jest jeszcze drugi. Nie wiem, co tu robi szkielet. No dobra, ale w każdym bądź razie on na mnie spadnie i nie będzie nic blokował. Okej, włączmy sobie mechanizm, żeby je spychało do środka. No i one tutaj sobie powoli wypadają, tak? No i można sobie na tym fajnie poekspić. Tylko nie wiem, czemu teraz się jakoś tak dziwnie zachowują. O, to jest jeden. I nie chcą tu wpadać na dół. Ale przeważnie to one sobie tu spadają i jak się dłużej postoi, to co chwilę tu jest jeden, tak? O. To jest zrobione na lepkie tłoki, tam, że to się wysuwa, taki chowa. Ja zdobyłem je normalnie na bagnach, jedna noc na bagnach, to tam parę slime balli wpadnie, tak? No i generalnie to by było tyle, co bym chciał dzisiaj wam pokazać. Mogę wam jeszcze tylko powiedzieć, że tam daleko na pustyni sobie buduję pewien projekt. No, już go praktycznie kończę, no ale nie chciałem wam pokazywać zanim skończę, także dopiero w następnym odcinku wam to pokażę. A tutaj można naprawdę ładnie expa sobie wbić, ja już właśnie na początku mieliście, jak enchantowałem ten kilo. No myślę, że jest nawet spoko, mógłby Silk Touch albo Fortunka na niego jeszcze wpaść, no ale nie jest źle, tak. Także Jest spoko, tak? Działa ładnie. Pająki tam wpadają. Nie mogą mnie uderzyć, bo wcześniej było tak, że biły mnie, jak bliżej podeszłem. I no to nie było fajne, tak, bo zbroja się niszczyła i dostawaliśmy obrażenia. Dobra, wyłączmy sobie to. I włączmy sobie może peaceful. I pożegnam się z wami. Tak, tam jest jeszcze wioska NPC daleko. Także ja się z wami żegnam. To był taki szybki odcinek, bo zaraz idę do babci, bo jest dzień mamy, tak. Życzę wszystkim mamom najlepszego w ich dniu, tak, nie zapomnijcie o prezencie. Także jeśli spodoba Ci się film, możesz strzelić łapkę, dodać do ulubionych. A jeśli chcesz więcej takich filmów w moim wykonaniu, możesz subskrybować mój kanał. Na razie, cześć!